Witajcie kochani w kolejnym nagraniu z mojej szuflady. Piotr Witek się kłania. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na demonstrację zapomnianej trochę funkcji w Apple Watch, jaką jest wykonywanie połączeń telefonicznych. Zaczniemy od tego, że przejdziemy sobie na tarczę zegarka.
Tarcza zegarka 3, 42.
Słyszymy takie dziwne odgłosy VoiceOvera. Niestety jest to efekt aktualizacji systemu WatchOS i tak VoiceOver troszkę nam się będzie zachowywał. On oczywiście tak się zachowuje tylko przy nagraniu z ekranu. Jeśli normalnie korzystamy z VoiceOvera, to oczywiście w ten sposób nie mówi. Aplikację telefon na zegarku możemy włączyć na kilka sposobów. Możemy uruchomić sobie aplikację
Aplikacja. Streamlabs. Syrena alarmowa. Telefon.
i wybrać telefon z aplikacji. Możemy też mieć ustawioną aplikację telefon na tarczy zegarka, tak jak ja to mam zrobione w tym momencie w formie komplikacji.
Łącz.
Lewy górny róg, przycisk połącz. Ja sobie klikam, to jest ten sam efekt, jakbym wywołał aplikację, czy to z paska aplikacji, czy z pomiędzy aplikacji, czy właśnie w tym momencie z tarczy zegarka. Stukam dwukrotnie palcem i otwiera mi się okno aplikacji telefon. I mamy tutaj do dyspozycji takie standardowo znane z aplikacji telefon na iPhone opcje.
Telefon. Nagłówek.
Mamy nagłówek telefon, przycisk ulubione, ostatnie połączenia, kontakty, poczta głosowa i jak wrócimy się do lewego górnego rogu, mamy przyciski, które są w nieco innej lokalizacji niż standardowo.
Ulubione. Przycisk. Ostatnie. Przycisk. Kontakty. Przycisk. Poczta GEU. Przycisk. Kontakty. Ostatnie. Ulubione. Telefon. Nagłówek. Przyciski. Przycisk.
No jak to działa?
Telefon. Ulubione. Przycisk. Ostatnie.
Oczywiście dość klasycznie, jeśli kliknę sobie ostatnie,
Przycisk. Ostatnie. 24, 424, 42, 44.
długa wypowiedź jest tak przycinana, no ale zobaczmy.
Ostatnie. Nagłówek. 24, 4, 24, 42, 34. Numer firmowy. Stacja. Łączenie z Płock.
Mamy jakiś tam jeden numer,
Mazowiecki 10, 46.
więc go przytrzymamy dwoma palcami, wyciszyłem mówienie, żeby też tak się nie spocił nam ten VoiceOver. No i oczywiście możemy całą listę numerów sobie przeglądać, no ale tutaj specjalnie wybrałem numer infolinii, więc gdy mamy ochotę zadzwonić sobie na jakiś numer z ulubionych, czy z ostatnich, czy z kontaktów, to po prostu wybieramy go sobie i stukamy dwukrotnie palcem, aby nawiązać połączenie.
24, 4, 24, 40.
Ja w tym momencie dzwonię.
Numer firmowy.
Nie wiem, jak będzie głośno.
Wirtualna konsultantka Vectry. Nasze rozmowy są nagrywane. Jeśli nie wyrażasz zgody na nagrywanie, to skontaktuj się z nami przez strefę klienta na e-bookvectra.pl lub przerwij połączenie.
No i
Chcesz porozmawiać o ofercie, rachunku czy sprawie technicznej?
możemy sobie w ten sposób pogadać.
Jak mogę Ci pomóc?
Mogę wyciszyć mikrofon albo zakończyć połączenie. Ja w tym momencie zakończyłem połączenie, tak żebyśmy mogli sobie zobaczyć jeszcze, jakie tu inne mamy możliwości w tej aplikacji. W tym momencie słyszeliście nieco ciszej ten głos z głośnika, bo właśnie to był odgłos rozmowy połączenia telefonicznego z głośnika Apple Watcha. Może i dobrze, bo normalnie jest to dość głośny odgłos.
24, 424.
Oczywiście najlepiej korzystać z połączenia telefonicznego, jak się ma do dyspozycji jakiejś słuchawki, no bo wtedy nasz rozmówca często nawet nie wie, że dzwonimy z zegarka.
Przycisk wróć.
Ja klikam wróć i jeszcze Wam pokażę, jak się wybiera po prostu numer telefonu.
Przycisk przycisk, przycisk. Przyciski, przycisk.
Lewy górny róg, przycisk przyciski, stukam w niego.
Anuluj, przycisk.
Oj.
1, przycisk.
I mamy teraz tutaj przyciski klasyczne.
Anuluj, przycisk.
Przycisk anuluj i klasyczna klawiatura numeryczna. Zobaczymy, jak sobie poradzi teraz VoiceOver.
2, przycisk.
Dobra, 2.
2, 4, przycisk. 4, 4, 2, przycisk. 1, 4, przycisk. 4, 4, 24, 420, 24, 424, 4,
No, czyta mi numer.
2, przycisk.
Jeszcze raz. 2 i 4, 4.
2, 1, przycisk. 4, przycisk. 4, 4.
Cały numer mamy już zapisany.
Anuluj, przycisk.
Zobaczmy.
24, 424, 42, 44.
Dobra, zakładam, że jest OK. Jedna rzecz, na jaką chciałem zwrócić Waszą uwagę, zobaczcie, u dołu klawiatury mamy obok przycisku plus,
Plus, przycisk. 1, przycisk.
mamy 1 i to 1 tak naprawdę jest między przyciskiem połącz a plusem.
Połącz, przycisk. 1, przycisk. Plus, przycisk.
Tak naprawdę to jest klawisz 0 i tą jedynką wbijamy 0.
1, przycisk.
Jest to bug, który od jakiegoś czasu występuje tutaj w aplikacji do połączeń telefonicznych. Oczywiście przycisk usuń znajduje się nad trójeczką, więc tu też klasycznie możecie sobie, jeśli się pomylicie przy wpisywaniu numeru, możecie sobie ten numer
24, 424, 42, 44. Usuń, przycisk.
usunąć.
Usuń.
Klikamy usuń i teraz daję 1 zamiast,
Plus, przycisk. 1, przycisk. 1. Usuń, przycisk. 24, 424, 42, 40.
zobaczcie. I na końcu mamy 40, bo tą jedynkę, którą stuknąłem, tak naprawdę zostało wstawione 0. I to tyle. Tu nie ma żadnej filozofii. Tak naprawdę korzystanie z tej aplikacji do połączeń telefonicznych jest bardzo proste. Oczywiście jeden warunek, musicie mieć kartę eSIM z jakimś numerem telefonu. Może to być albo kopia waszego numeru telefonu z iPhone'a. Kilku operatorów daje takie możliwości. Może to być też zupełnie niezależny, osobny numer, który sobie podepniecie do zegarka I wtedy w jakichś nagłych sytuacjach, gdy będziecie mieli taką potrzebę, a nie będziecie mieli telefonu, możecie zawsze zadzwonić sobie z zegarka, czy to po taksówkę, czy nawet w jakiejś nagłej sytuacji możecie wezwać pomoc, czy cokolwiek innego. Ja korzystam bardzo chętnie, często mam taką sytuację, że jestem na basenie, gdzie wychodzę osobnym wejściem, które jest otwierane z zewnątrz i wtedy po prostu na basenie nie jestem z telefonem, więc po prostu z zegarka dzwonię, żeby ktoś otworzył mi z zewnątrz to wyjście i wtedy mi się to sprawdza super, także to jest coś, o czym zawsze warto pomyśleć, mieć to z tyłu głowy. Gdyby nam się rozładował telefon, zegarek też zawsze może stanowić dobrą alternatywę. Tyle na tę chwilę. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Gdybyście mieli jakieś pytania związane z tym lub innymi odcinkami vlogów z mojej szuflady, zapraszam do komentowania, do zadawania pytań. Zapraszam także do zasubskrybowania kanału. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to wtedy raz na 2 tygodnie będziecie otrzymywać informacje o nowościach wideo w mojej szufladzie. A póki co bardzo Wam dziękuję za uwagę, kłaniam się nisko i zapraszam do kolejnych vlogów z mojej szuflady. Piotr Witek.